Cześć, dzień dobry, ja się nazywam Modry z kanału Fotoprzygoda, a dzisiaj taki krótki, spontaniczny live, ponieważ jest piątek, to chciałem przetestować po pierwsze nowy setup, czyli e, kamerę na szybko. O, już jakaś reklama się włączyła. Więc kamerę oraz mikrofon chciałem zobaczyć po pierwsze, czy mnie słychać na streamie, a po drugie chciałbym krótko porozmawiać o inspiracjach, czyli pokazać Wam kilka stron, które mnie zainspirowały, do których czasami wracam i nie tylko stron, ale też twórców, których często obserwuję. No dobra. Przejdę sobie do okienka. Więc chciałbym zacząć sobie od mojego dobrego kolegi Tomka Sienkiewicza. To jest po prostu góra i masa inspiracji. Genialny fotograf, sensualny, ale żeby nie było, że tutaj jakby super faworyzuję <laughs> kolegę, to nadmienię tylko, że sam kupowałem od Tomka kursy i oprócz tego, że jest świetnym fotografem, jest naprawdę dobrym szkoleniowcem. Ma naprawdę mega fajne materiały, ale nie będę mówił dużo o Tomku, jego prace mówią same za siebie. To ja odpaliłem pięćset P X, bo Tomek ma jakąś modernizację na stronie, więc się tutaj coś tam wysypało. Ale zachęcam przede wszystkim do wejścia na stronę i przejrzenia sobie prac, przejrzenia sobie kursów. To nie reklama, Tomek mi nic za to nie płaci. Ale Irenka, czyli Irene Rudnik, której kanały większość fotografów uczących się fotografii, wchodzących w fotografię zna. Jej fotografia jest w tych czasach tak jakby jest i w trendach, i nie w trendach. Przede wszystkim ona bardzo dużo publikuje zdjęć i dużo kursów, dużo backstage'y, ale jej prace potrafią się wyróżnić. Są miękkie, czasem malarskie, czasem nie. Nie chcę tutaj się jakby stawiać też w roli krytyka, bo wolałbym z tej strony dzisiaj przedstawić się jako zwykły odbiorca i jako osoba, która po prostu podziwia czyjeś prace. Często dzisiaj, w dzisiejszych czasach to, że wejdziemy na czyjś Instagram, to w głowie nam wystarcza, to znaczy budujemy sobie jakby opinię o danym fotografie. A na stronach, gdzie fotografowie umieszczają swoje prace z, z kilku lat, można wybudować sobie nie dość, że dużo lepszą opinię, to jeszcze naprawdę popodziwiać dużo, dużo fantastycznych prac. Warto też się czasami na chwilę zatrzymać nad daną pracą. Ale oprócz Irenki, Peter Coulson, też kolejna osobowość internetowa, która w tych czasach jest bardzo rozreklamowana. Zresztą on też bardzo o to dba. I tutaj znajdziecie jego publikacje nie tylko na jego stronie peter coulson kropka com czy, czy innych, ale między innymi na stronie Hasselblada, którego jest... Przepraszam, zaraz sobie kichnę. Mm-hmm. Może przepiję kawcią. Przy okazji zobaczcie, jaki mam piękny fotokubek.
Super do zdjęć z cygarami, z nożami i innymi takimi. Jest patronem Hasselblada. Brakuje mi słowa, ale wiecie, o co chodzi. U niego ta fotografia jest inna, jest faszynowa, jest taka bardziej brudna, chciałbym powiedzieć. On bardzo lubi podkreślać piękno kobiecego ciała czymś, co ma bardzo taką ostrą teksturę, ostrą, kontrastową. Też fantastyczne prace, wiele lat tych prac i, i tak naprawdę wydaje mi się, że on nie publikuje od lat, tylko ten internet sprawił, że, że te jego prace docierają tak daleko poza jego kontynent. Sagaj, nasz rodzimy fotograf, Grześka prace. Ja, ja myślę, że w ogóle jak rozmawiałem czy na kursach, czy gdziekolwiek, to mało jest osób w Polsce, które nie znają prac Grześka i, i, i to mówi samo za siebie, prawda? To znaczy raz, że on nie jest kojarzony, tam gdzieś było zdjęcie widokowe, nie jest kojarzony w ogóle z fotografią inną niż fotografia kobieca, zwłaszcza jasne portrety. A wchodząc na stronę możecie zobaczyć dużo, dużo więcej i myślę, że warto. Bo ja czasami lubię zatapiać się. Ja w ogóle mam taką rozkminę, bardzo lubię patrzeć, jak ludzie robią retusz i szkoleniowo robię sobie ten retusz u siebie. Znaczy staram się odtworzyć go krok po kroku. Jest to mega zabawa i też mega taki samouczek. I jakby te prace u Sagaja, one, one aż się proszą o to, żeby, żeby próbować sobie do nich dojść, bo to jest bardzo wysoki poziom. Są fajne, przejrzyste, jasne, cholernie, cholernie wyraziste, kontrastowe. No i to po prostu Sagaj. Tak jak Zieniu jest po prostu Zieniem, to Saga jest po prostu Sagajem i cieszę się niezmiernie, że mamy w Polsce tak dużo fantastycznych fotografów, którzy te, ten poziom jeszcze, jeszcze trochę przesuwają wyżej. Wejdźcie sobie na stronę, mnie na pewno jego prace również jarają. Mam kilka klasyków, jak Helmut Newton, to sobie starałem wy-, wyszukać jakieś prace. I to jest już zupełnie inna półka, nie? W sensie nie odbierając nikomu, to jest po prostu inny zakres e, czasowy, inny typ prac, inny charakter. Tu widać tutaj siłę i, i tego ujęcia. I o ile poprzedni fotografowie nie wydawali takich gigantycznych albumów albo albumy nie były wydawane na ich cześć, to tu je, tutaj jeżeli chodzi o Helmuta Newtona, jeżeli chodzi o Petera Lindbergha, no to jeżeli wynajmujecie studio w jakimś większym mieście, to przeważnie tam są te albumy, gigantyczne leksykony, w których możecie zobaczyć ich wszystkie zdjęcia. I to ma jeszcze większą siłę, bo jest to druk.
Dlatego jeżeli macie możliwość, to polecam. Warto też samemu kupić sobie taki album i go przejrzeć. To na inspiracji, to na emocji. Nie wiem, czy robicie printy swoich prac, ale raz na jakiś czas warto. Tą najlepszą pracę wybierzcie sobie, wydrukujcie. Po pierwsze zobaczycie dużo błędów, które popełniliście, albo rzeczy, które wam się nie podobają w druku, a po drugie nauczycie się też czegoś w kontaktach z drukarnią, bo czasem te wydruki po prostu nie wychodzą. Możecie mieć najlepszą drukarkę w domu, to wyjdzie gorzej niż w drukarni, albo będzie dokładnie na odwrót. Więc to trzeba jak wszystko przećwiczyć. Peter Lindbergh. Legenda legendy przez legendę. Myślę, że w Polsce jeden z takich, no może dlatego, że byliśmy blisko, nie? W sensie, że to Niem- Niemcy. Influence jego na nas był, był straszny i, i, i też nie znam kogoś, kto nie znałby jego nazwiska, przynajmniej z tych moich kręgów, gdzie jak już zapytam o Helmuta Newtona, to może nie wszyscy słyszeli, ale Lindbergha? Każdy. Te prace są fajne dla mnie, bo są surowe, to znaczy oczywiście, że były retuszowane, były przygotowane, były przemyślane, ale te wszystkie prace, gdzie modelki były w restauracjach, gdzie chodziły, w ogóle polecam dokument o Lindberghu, gdzie chodziły po mieście, one wyglądają jak moment wy, wyłapany z dnia, z moment momentu, taka dynamiczna, fajna chwila. E, dużo energii, ale jednak było to wszystko przemyślane i, i te prace lubię najbardziej. Czy są tutaj te z plaży? Zobaczmy. Chyba nie mogę sobie tutaj tego otworzyć. Tak czy inaczej, jest to kolejna inspiracja, która naprawdę, naprawdę mnie rusza, ale jak widzicie tutaj dwóch fotografów, którzy bardziej parali się fotografią czarno-białą. Mieli oczywiście prace kolorowe, z tego co kojarzę, ale nie no, mieli. O Lindberghu w ogóle się mówiło, że to był promotor modelek, że on je kreator modelek. Że modelki, które pojawiały się u niego, pojawiały się później na wybiegach i w światowej prasie. No i po części to była prawda. Czy ktokolwiek, którykolwiek albo którakolwiek z nas nie chciałaby być na takim poziomie? Chociaż przez chwilę. Myślę, żebyśmy chcieli. Wystawy i inne rzeczy. No i na koniec zostawiłem sobie Remi i Kasię, też naszych rodzimych fotografów. Bardzo, bardzo lubię ich pracę. Mam swoje ulubione, które czasami umieszczam sobie w inspiracjach. Co ważne, inspiracje to nie kopiowanie. Jeżeli mamy coś w inspiracji, to nie staramy się skopiować tego jeden do jednego. Nie wiem, czy to już dzisiaj mówiłem. Live'y mają to do siebie, że są po części spontaniczne, więc mogę się tutaj powtórzyć, mogę się pomylić, więc możecie umieścić w komentarzu info dla mnie i wtedy będę wiedział, że coś takiego się wydarzyło. Czekajcie, to jest jedna rzecz, która...
która nam przeszkadza. Stan transmisji. No dobra, powiem to później. E, w każdym razie te prace są niesamowite i, i też widać tu, co lubię bardzo na zdjęciach, czyli dynamikę. Zaraz pierś była, to zaraz, żeby mi tu nie wycięło e, kontentu. Bardzo świetne operowanie kontrastami, kolorem. No tu, tu, tutaj też nie ma, nie ma co się, co się przyczepić, też nawet bym nie chciał, zwłaszcza że to są moje inspiracje, tak? Jest ich na pewno dużo więcej. Na pewno chciałbym nagrać... Yy, sorry, walnąłem w mikrofon. Na pewno chciałbym nagrać coś o inspiracjach z fotografii ślubnej, e, czyli na przykład Jose Villa, czy... No, już to zostawię sobie na później. Na pewno chciałbym coś takiego dla Was nagrać. Hmm. Ale chciałbym również wiedzieć, jacy fotografowie, fotografki, panie fotograf, <laughs> żeby nikogo nie obrazić, e, są dla Was inspiracją. Umieszczajcie w komentarzach, co jest dla Was inspiracją. E, Ja zapraszam Was do komentowania, zapraszam Was do kliknięcia dzwoneczka i subskrypcji, bo to mi strasznie pomaga. I zapraszam również do wspierania kanału Fotoprzygoda. Wszystkie informacje poniżej oraz na patronite kropka pl slash fotoprzygoda. Już niedługo wideo, wideo z backstage'em, z całej Fotoprzygody numer dwa, czyli z dziewięciu dni jeżdżenia po Polsce, każdy dzień inne miasto, każdy dzień inna sesja i oczywiście backstage dla Was. I cały specjalny content dla patronów. Także ja nazywam się Modry, kanał Fotoprzygoda i widzimy się niebawem.